Cześć, siemanko! Dzisiaj idę na pierwszy trening Kyokushin Karate. Będę odbywał rękawice. Szczękę zaraz założę sobie i będziemy boksować się po prostu. Ja mam dzisiaj takiego powera, czuję powera w sobie. Także, no, współczuję wszystkim, co będą ze mną sparring partnerza e, rami. Jestem napalony jak, jak byk. Będę wszystkich rozwalał tam. Tylko nie wiem, czy mnie trener przyjmie na zawody te pierwsze treningi, bo, bo trzeba było mieć średnią trzy i pół, a ja mam trochę mniejszą, to nie wiem. Bo tato nic nie wie o tym, że ja idę na trening. Miałem się uczyć, poprawiać stopnie, ale idę się bić. Czuję, że to jest mój, to jest mój konik taki. Dobra. Ja kończę, bo już wołają mi koledzy. Ma ich dużo na naszej klasie nawet. No dobra, da, da, na razie, no cześć.